co, no dobra. Na jedną laskę nakrzyczałam. Znaczy nie nakrzyczałam, tylko powiedziałam w sumie, że jest, no taka była, wiecie co. Bo normalnie się z wami super rozmawia, wy jesteście naprawdę inteligentni. W sensie naprawdę jesteście mądrzy. W sensie ja w ogóle naprawdę uważam, że jesteście bardzo inteligentni. Serio. Ja was bardzo wierzę. Ale czasem się no tak czasem, bo no to tak, to do jednej dziewczyny tak w sumie nie chciałam z nią rozmawiać już później, a tak to ogólnie ze wszystkimi bardzo chętnie porozmawiam, ale większość, a sorry, jeszcze jedna laska się wyśmiewała, no nie, w sensie, że podeszła grupka do mnie, może tu jesteś, to ci opowiem, no głupio zrobiłaś, szczerze mówiąc, więc cię zshaminguję tutaj, ale i tak nie wiesz kto i nikt nie wie kto. Więc jedna laska się tak śmiała i generalnie no ja się, jak nie, wiecie, ja na przykład nie lubię, jak, wiecie, pokazuję Dominion, a ktoś tam chichocze, no to wtedy wam powiem, że wiecie, no guys, no nie ma się z czego śmiać, w sensie to nie jest śmieszne, że teraz blendowane są żywcem kurczęta, chyba że ten śmiech jest oznaką twojego stresu, co czasem tak bywa, ale akurat tu byłam w takiej zasadzie, <laughs> ona jest memem. <laughs> Ja wiem, że jestem, w sensie ja sobie zdaję sprawę, po co wy podchodzicie po zdjęcia. Ja sobie naprawdę zdaję, w sensie nie mam z tym problemów. Są fajne rozmowy, gdzie wy jesteście weganami. Są rozmowy, gdzie też w ogóle, wiecie, zadajecie sobie pierwszy raz pytania, bo ja wam pierwszy raz zadaję pytania czasem na zasadzie, ej, dlaczego krzywdzisz, jak nie musisz tego robić? I będę tak z wami rozmawiać. Sorry, no jak chcecie. Dziękuję za dziękuję, ładna, lubię ją. Lubię. A to prezent od dziewczynek, które spotkałam o barze. Pokazałam coś? Nie. Mam nadzieję, że nie. Boże, wytniecie to zaraz. Nie można tak siedzieć na live'ach. Znaczy można, w sumie nic tam nie było. Dobra. Zdrówko, parówko. Parówko, bo była wegańska. Dobrze, co zaśpiewać? Dobrze, to napiszcie im więcej tych komentarzy, co zaśpiewać, to zaśpiewam coś, dobra? Bo nie wiem, co zaśpiewać, naprawdę. Kotlet wegański, ale w sumie nie mam. Były pisanki, pisanki, otwórz oczy. Wszystko chcecie. Otwórz oczy, bestia, otwórz oczy, otwórz oczy. Było 3 razy, otwórz oczy. Otwórz oczy, otwórz oczy, otwórz oczy, otwórz oczy. Naprawdę otwórz oczy. Lubicie otwórz oczy jednak. Otwórz oczy znowu. Nie, dziś nie będzie wege parówki. Ale wiecie co? Jutro coś... Wiem, co zrobimy. Wiem, co zrobimy. Pójdziemy jutro nielegalnie do kuchni. Nielegalnie znaczy, że pokażemy, co moja koleżanka ma w kuchni. Ona się nie zgodzi, więc pójdziemy, zrobimy to nielegalnie. Nie można tak, co to jest chamskie. No dobra, spytam ją.
Hello? <laughs> Spytam ją, dobra? Właśnie, właśnie przyszła. A to jest Karolek, pamiętacie Karolka? Co mam dobrze? No dobrze, dobrze, zaśpiewam. Otwórz oczy. Dobra. No dobra, to będzie Otwórz oczy, ale czekajcie, to dzisiaj do Karolka śpiewamy? Nie wiem, nie mam długopisu. A nie, ja nie mogę mieć długopisu. Pamiętacie, że jak ja śpiewam do czegoś, to oni myślą, że ja palę? Pamiętacie, że tak jest? Dobra. Śpiewamy? Okej. Dziś nadeszła rewolucja, krzyczmy głośno w ich imieniu. Moralności egzekucja, ile żyć masz na sumieniu. To istoty, nie maszyny, czują ciągły strach i ból. Czas poszukać w sobie winy. Zabijanie. No jakie jest zabijanie? Ludziska? No, zabijanie. Zabijanie nie jest cool. To była the plantanka. <laughs> Otwórz oczy, wspieraj życie, a nie śmierć. Cześć, tak? Oczywiście, że cię pamiętam. No przecież oczywiście, że tak. Chodziliśmy razem i śpiewaliśmy. Otwórz oczy, odpowiedzialność weź. Otwórz oczy, nie masz prawa do ich ciał. Do ciał żadnych nie masz prawa, tylko do swoich. Otwórz oczy, go vegan for the animals. Otwórz oczy, wspieraj życie, a nie śmierć. Otwórz oczy, odpowiedzialność weź. Otwórz oczy, nie daj oszukiwać się. Otwórz oczy, not being vegan's not okay. No i teraz co jest? To jest najpilniejsza sprawa. Nie, i nie jest to, co wy śpiewacie. <laughs> Nie podoba mi się to. Aby razem się zjednoczyć, musi skończyć się zagłada wszystkich pozaludzkich stworzeń. Czas obudzić się, człowieku, dojrzeć do zamiany ról. Ja zawsze zapominam w tym samym miejscu. No i co jest dalej? Niech mi ktoś powie, co jest dalej. Dlaczego ja zawsze... Przyjmij? Przejmij? Zacznij? A! Nie! Zacznij bronić bez... Wiem, że bezimiennych, ale nigdy właśnie nie pamiętam, czy jest zacznij bronić, czy przemów głosem bezimiennych. Wiecie co? Nie pamiętam. Jak jest tam? No teraz wy nie wiecie, no i nie znacie tej piosenki. God damn it.
Dobra. Zacznij bronić bezimiennych. Być oprawcą nie jest cool. Otwórz oczy, wspieraj życie, a nie śmierć. Otwórz oczy, odpowiedź. Oczy, odpowiedź.